I to bardzo duży szczupak. Ha, mam to.
Robciu coś trafił właśnie pięknego. Nie wiadomo co jest, ale na koguta coś bardzo dużego, nie wiadomo.
Ja się wycofam.
Zaraz będziemy widzieć. Ryba pięknie kopie, jest naprawdę duża.
Uważaj, bo tam jest dołek, żebyś <laughs> nie zanurkował.
Nie ty...
Panowie, idzie na was.
Nie, nie.
Uważaj.
Odsuńcie się.
Nie. Tak.
Też jakiś gruzy są.
Uważaj, patrz jak poszło na was.
Ale ja cię kamień przewróci.
Za ciebie szedł.
Ale muli, muli, muli.
Coś mam wrażenie, że to duży szczupak, panowie. Taki z 90.
Może być. Bo nie, ale nie wyświetlę go wam.
No. Chociaż ja tam nie chcę podejmować, co to jest. Jest na pewno big fish.
Widzisz, i to nie mały. Ja się wycofamy.
Nie, nie, już idzie tutaj, ja go spróbuję pomału doholować.
Tak?
Cofnę go w razie czego.
A żeśmy mówili, że tu nic nie ma, nie?
Idzie na ciebie, Tomek, uważaj, płynie w was.
Tu poszedł.
Jest metr ode mnie.
Kurwa jest, powoli tylko.
Nie chcę go, wiesz, za bardzo szarpać.
Tak, tak.
No. Już słabiej, słabiej, ja tu już widzę po wędce.
Jest metr ode mnie.
Tu poszedł.
Tomek.
Tołpyga, tołpyga.
Tu pyga?
Tak, mi się wydaje.
Tak, karp, ale wielki, kurwa.
Karp, ale wielki karp. Jo pierdziele.
Za futro złapany, no wiem, kurwa, za futro.
Ojej. Taki on z 15 kilo będzie miał ten karp. Ale big fish.
To nie miała być ta ryba.
Ale jak powiem ci po odejściach na...
Słuchajcie, ale ja już karpie złapałem też.
No, ale ja tym mi się nie udało.
Te leszcze. No, ale wielki karp. Ale ciekawe, za futro chyba złapany.
Na pewno, no.
Ale płetwę ogonową widziałem, to ogromna, naprawdę.
Bo ja, może gdzieś mi tak przybył zaczep, on koło niego stał, ja to przycięłem i go przebiło, nie?
No.
No. Jak jest za futro złapany, to...
Ty, ale jaja będą jak zagryź tego koguta.
Nie, no to już by było, wiesz co?
Ty, powiem ci, hit sezonu byłby.
Jezus Maria, ty, to jest giant, naprawdę.
Wie pan co, mógłby, może pan dokręci, a ja go podbiorę.
No.
Tylko weźmiemy na Roberta.
Aha. Dobra, to.
A łapy mi zmarzły, kurde, nie mogę wypiąć.
On trzyma, żeby nie spadł.
Mhm.
Dasz radę go podebrać?
On jest chyba za tył, za dupę złapany.
Wie pan co? Może na robeta.
Idzie.
Idzie.
Będzie miało 10 kilo.
Oj, lepiej.
Więc.
Więcej.
Ja nie
Macie wagę? Nie macie w tym?
Tak, mamy.
Przedziurawili tu.
No nic mi nie będzie, jak tylko go złapię, no super.
Nie, za ten to nie.
Nie.
No. No.
Nie, tu nie będzie.
Nie będzie mu nic.
Nic mu się nie stanie, czy na kulki łapią, dziury robią, ich rozszarpują. No panowie, 12-13 kilo.
Zaraz sprawdzimy.
A co, mam go wziąć?
Ja stawiam... Czekaj.
Albo może i więcej nawet.
Dobra.
Ile jest?
Co?
12?
11.
11. No to dużo się nie pomyliłem. No.
Dobra, szybko go zakopię i go wypuszczamy.
Tu.
Kurde. Dostał
O.
A to się nagrywa?
w nie? Tak, tak, leci chyba. Tomek, weź zrobić fotę najwyżej.
Dobra.
Ja zrobię, pokażę coś.
Okej.
Ja pierniczę.
Ale bysior.
Jest?
Dobra, wypuszczamy właśnie pięknego karpia. Nam siwojowie dla karpiarzy.
Miał być sum.
Info dla karpiarzy. Miał być sum, a jest piękny karp. 11 kg. Natlenka.
Płyń, kurde.
Płyń, brachu. Daj go trochę na głębszą.
Mhm. Ale fajnie.
O, ale torpeda. Uuu.
Nie widzicie, to jest przygoda.
Idź. Płyń sobie.
Poszedł. Jest okej.
No, powiem ci, jakoś tak słabo odpływa, wiesz? Nie wiem, czy nie trzeba go natlenić lepiej.
Nie. Pójdzie.
Pójdzie, pójdzie.
Karp jest...
On tylko oddychnie trochę.
Szczęśliwy łowca.
No to teraz kurde.
Gratulujemy.
Marcel zapierdolił znowu. Zdążył rzucić
Marcel nam tutaj...
Minuta później.
minuta później.
Marcel, 2 minuty, 2 medalowe okonie chyba będą. O, przed chwilą był olbrzymi okoń, teraz chyba jest też.
Ten sam, kurwa.
Patrz, jaki ładny okoń.
Ale kawał, jaki klocek.
To sam.
Nie, to już jest inny.
Jest inny, troszkę mniejszy.
Ale też 38.
Uważaj, bo strasznie płytko zacięty. Za zbrojkę.
Nie, nie spadł.
O, to są okonie, jak konie, panowie.
Wiesz, Marceli?
Trzeba ten, rękę wsadzić.
Wypniesz go normalnie tego.
Ale kawał.
Zawinął się? Śmiało.
Dobra, robimy parę zdjęć teraz. 29.
Minuta później, 35 centymetrów.
Wraca do wody. To mimo, że miałeś to branie wtedy, to właśnie okonia. Tam właśnie rzucałeś. Gratki.
Super.
Strzałeczka.
Trzeci rzut.
Maro właśnie coś holuje. To coś ładnego. Najgorzej, że dopiero wędkę zarzuciłem i nawet nie mogę jak się ruszyć za bardzo. Paweł już w gotowości. Elegancko. My tu po cichu z konspiracji, żeby mięso nie widziało, nie słyszało. Maro właśnie nowy ogonek do gumy przyklejał zapalniczką, bo mu szczupak zjadł. I tylko przykleił ogonek, chyba drugi rzut. <laughs> Muszę swoją wędkę w krzaki odłożyć. Może się nie utopi. Po cichutku, pomalutku. Maro, a ty przed chwilą mówiłeś, że do domu chcesz jechać. O, a się wpakowałem w tego krzaka. Chodź, nie mierzymy go. Wiesz co, tak trochę ten... Bo mi zasięgu brakuje. Dobra, udało się. Jest. Pięknie poszedł. Stoi, stoi, płynie. Płynie, tylko ogonkiem pomachał. Graty, Maro. Trochę pod słońce mamy.
To mi zapierdolił właśnie teraz. Sandałek najprawdopodobniej. Jest ładny. Szczupły. Szczupły uderzył. O, ładnie, ładnie zapięty. Mhm. Wyjechał idealnie. Ładny, ładny. Bardzo ładny. Uważaj na mnie, bo ja mam kij tutaj. Jest.
Uważaj na kija, Tomek. Wypnij go. Uważaj na kija.
Widzę.
Ładny, gruby.
Ale silny, powiem ci naprawdę, kopnięcia były takie atomowe. Wejścia. Bez brania.
No, podjechał pod niej.
Praktycznie, bez brania, wiesz? Przynęta została? Nie?
Mhm.
No to wiecie, nie?
Czekaj. Trzymaj.
Główka chyba wyskoczył, wiesz? Nie wypadło nawet chyba. Już się? Nie, już.
To zdejmę stopa. Aha, no to zdążył uciec. Tomkowi wyskoczył pięknie z rąk. Nie, jest tutaj. Jeszcze nie chciał, nie chciał.
Nie chciał odejść.
Nie chce odejść, ale już Tomek mu pomaga. Bardzo ładny, grubiutki, taka mamuśka, że fajniutka. Naprawdę piękna. 69 cm. Poszedł pięknie. Gratki, Koluniu.
Bliski jak.
No teraz będzie problem z dotykiem, zanim wyschnie. Maro zaciął piękną rybę. Prawdopodobnie szczupak. I to bardzo duży szczupak. Ha, mam to. Wiesz co? Już idę po niego. Wejdzie?
Przed chwilą rozmawialiśmy, że chyba czas na mniejszą główkę. Mniejszą główkę, większą przynętę.
Bo pogoda szczupakowa.
Bo pogoda szczupakowa i się sprawdziło. Jak cholera. No, można zobaczyć, co zrobili z Gamblerem. Gamblera zostało jeno wspomnienie.
Jest i Gambi. <laughs> Jest i Gambi. Dobra, trzeba by było zmierzyć, panie.
Miara jest. O, ale dołował pięknie.
Delikatnie obrócone po dnie.
Ale grubo ładnie.
Piękny, grubiutki, super.
Taki złociutki.
Czekaj, czekaj. Kurwa, ale jest silny, masakra, widzieli?
Nie chcę gościu dać się zmierzyć.
Patrzcie, tylko cię mierzę.
To nie pałka.
Ale coś, kurwa. Coś nie chcę chyba uwierzyć. Nie, będzie panie 70.
50.
Zdjęcie mi zrobić od razu, tak?
Tak, tylko wiesz co, może film najpierw wyłączę.
Dobra.
Dobra.
Wypuścimy.
70 wraca do wody.
Wczoraj z panem Jurkiem rozmawiałem o szczupakach i o sandaczach wypuszczanych, dlatego także nie wszystko trzeba zjeść.
Piona. Do klasy.